Witam, jedziemy na południe ulicą Yonge Street. Taka centralna północ-południe ulica przez całe Toronto i daleko na północ. Jesteśmy przy St. Clair Avenue. No, na dole widać dwa takie dosyć spore wieżowce. To są przy ulicach Yonge i Bloor Street. Ten z prawej będzie już niedługo będzie najwyższym budynkiem w Kanadzie. 85 pięter i będzie miał 308 metrów wysokości, czyli zalicza się już do superwieżowców. Wszystko powyżej 300 metrów to są superwieżowce. Dotychczas był najwyższym First Canadian Place, King Bay, Bank of Montreal, taki budynek. I ten przejmie tą przechodni puchar. <laughs> Ale jest następny centrum budynek budowany, Sky Tower się nazywa, czyli podniebna wieża. I będzie jeszcze wyższy. Tamten chyba będzie typowo mieszkalny. Będzie miał chyba 358 metrów. To sporo wyższy od tego. Ten ma mieszankę, tam jest część będzie rezydencji, część do wynajęcia, część biurowa będzie i hotel pięciogwiazdkowy i na dole oczywiście cały kompleks handlowy. Także dosyć ciekawa propozycja. Wiem, że oni mieli kłopoty finansowe. Ta firma, która to robi, no ale widocznie jakoś się wytrzaskali, znaczy wyszli z tego. <laughs> Bo zresztą wspominałem kiedyś o tej firmie, to często tam jeżdżę, Tridel się nazywa, oni się specjalizują w tego typu inwestycjach. Dosyć ciekawy ten budynek, ciekawy jak kiedy się skończy. Jest ciekawie zaprojektowany i ciekawie zbudowany. Troszeczkę inaczej niż większość.